E, jak się, jak się czujesz po dzisiejszym jeździe pierwszy raz?
Dobrze, e, warunki są dobre, tylko trochę tak za bardzo tor ubity dla nas, bo bardzo ślisko, ale dobrze się jeździ, powiem szczerze.
A jeździłeś kiedyś na takim długich torach?
Jest moc. Nie, nie miałem okazji.
No, dzisiaj pierwszy raz, ale na trzecim miejscu to to szacunek, ale...
No, ale teraz, teraz dajesz z siebie wszystko.
No, e, czy liczysz sobie, żeby Rybnik awansował, nie spadł pierwszy do drugiej ligi, czy utrzymie się? Jak myślisz?
Mm, no, ostatnie spotkanie z Gdańskiem dobrze wyglądało, dlatego myślę, że jeszcze utrzymamy to.
No, żebyś utrzymali pierwszą lidze, a warunki dzisiaj sprzyjają tobie na tym torze twardym?
Dobrze.
No, no.
Jak już wspominałem, bardzo ślisko jest, ale tak to wszystko ok.
Kogoś pozdrawiasz?
Pozdrawiam moją mamę, mojego tatę, całą rodzinę i moich przyjaciół.
No. Z nami był Mateusz.
I Ksawerego, mojego kolegę.
No.
Dobrze.
No, proszę bardzo.
Dziękuję.